Zordon wrócił. Power Rangersi. Mamy problem. Potrzebuję pomocy. Power Rangersi, Power Rangersi. Zordon, Zordon potrzebuje pomocy. Power Rangersi. Odbiór. Power Rangersi.
Go, go, Power Rangers.
Power Rangersi. Wzywam was. Wzywam czerwonego Power Rangera. Niebieskiego, żółtego, różowego, czarnego. To ja, Zordon. Wzywam Power Ranger do opierdolenia pół litra! <laughs>
Jak się spytać, czy to jest
Hola.
ten chicken masz to?
No weź tego chickena. Jest, jest, ready. Weź chickena, potatoes i krewetki.
One? Hello. Uh, please, one grilled chicken breast.
¿Sí?
Uh, you have patatas bravas?
No.
Potato? A potato?
Patata frita, normal.
Frytki.
Patata frita?
Frytki.
Oh, frita.
Jest.
El pollo viene con patata frita.
Wait, a,
Viene con patata.
O.
a, okej, jest przy tym.
O. I coś jeszcze?
Y,
No daj tego szaszłyka weźmiemy jeszcze. Eee, który to szaszłyk jest?
beef tenderloin.
Beef tenderloin.
Fe.
Na pewno?
Medium, medium, well done, red.
Y, ym, hard, hard.
Red to bardzo jest? Bardzo red. E, e, red is e, three level?
We have that. Red is uh, with blood. Red.
A?
Rojo.
Y, yeah, wait a second,
Ale.
Sí.
please. Wait a second.
Well done. Hard chyba, hard. Hard.
Y, server burn out, burnet. Y,
Tam gdzieś są. A well done?
Well done.
Well done. Yes, well done. Każdy napisał mi widzowie. Małpy, patrzcie. Z dzieckiem jest. Mamy kilka zdjęć.
Idziemy dalej schodami, czy...
Do małp idziemy.
Ale czy przechodzimy tak, normalną drogą, prostą drogą?
Czy ja zaraz zobaczę, co tu jest w ogóle. Hello małpę, małpę. Stary brudny? Hej, cześć. Hello. Mycha, dlaczego wziąłem tego myła?
Mogę dotknąć małpy?
No co ty?
Cześć! Poiskaj mnie też.
Uważaj. Nie rób, nie prowokuj.
Michał uważa, że się na ciebie skoczyła, że się spadła. <laughs> Pasowałbym do nich? Małpko. Pozdrawiamy Polska. I'm from Poland. Paponin dojada. I'm from Poland. I'm from Poland, wiesz? Robert Lewandowski, Poland. You know? Paweł drugi? Jan Paweł drugi, two? Jan Paweł drugi priest? You know? Aha. Atakują, z Gretka atakują. Dobrze, na nas jest five people na ten monkey. We win! <laughs> Wygramy.
I think I would lose.
Byśmy wygrali z nimi, nie?
No.
Ale by tu była soluwa, ty. Ustawka z małpkami, z małpami tu była. Ojej, pa, idzie z nim tu. Jest troszeczkę, ale tak stój już. Nie ruszaj się. Patrz, idzie mama z dzieckiem. Pa, go niesie. Patrz, ty, patrz na głowę małpy. Ojejku. Hello. Ale mamy ujęcie. Patrz. Hello, hello.
Yes, please.
Um,
Yeah, you're streaming on Kick.
yes.
Yes, yes.
<laughs>
<laughs> And uh, temperatura is uh, Poland influencer uh, tempura, a Poland influencer temperatura name. I go, I don't like temperatura.
Yeah.
Tem
<laughs>
Da, tempura good.
tempu tempura like, please.
Da. <laughs>
Yeah, which uh, prawns or vegetable?
Uh, prawn tempura basket
Właśnie mów.
Prawn, yeah.
one. Uh, for me, please, prawn noodles.
Prawn noodles.
And then um, crunchy monster roll.
Crunchy monster roll.
Yes.
Yeah.
Ja? Y, główne danie teraz ja?
Well, uh, sorry, uh, maybe uh, crunchy combination
A, jest.
Crunchy combination.
roll.
Okay.
Hmm?
A, zna angielski, a.
Yes.
Yeah, but my fa- my favorite is what Crunchy Monster is more best. Yeah, it's more good. I my yeah, I love that.
M more good monster? Monster. Mo okay, well, monster.
My favorite. Mhm.
Well, maybe.
Yeah.
<laughs>
A ja tego. Mixed meat noodles.
You try Indian because already she has noodles, so you can share. You can take one Indian and you can share it.
A to ryż może? Jak e, Mycha?
uh, I,
Czyli? No i nie wiem już sam.
I don't know.
Pomóż mi.
Uh, what? Uh,
You can you can try something Indian because she's already have Chinese
Powiedział, że... Aha.
A, że możesz spróbować indiańskiego.
sushi. Uh, you can eat Indian. You can try Indian on the first page.
Tam masz, jak chcesz, indiańskie makarony.
Co mi chcą wcisnąć tu? A.
Jakieś...
You can try lamb, chicken, curries, starters.
A.
Because she already has a noodle, you can share with sushi. So you can try one Indian.
Chyba że powiedz, że, że masz ochotę na y, ten. Że ma...
Dobra, muszę być twardy, nie dam się. Curry, chicken curry?
Chicken curry, it's little spicy.
Jest?
Little bit spi- mo- trochę lepsze.
To no spicy.
No spicy, so you can butter chicken.
No, no. Dobra.
Yeah.
<laughs> I cola, please.
Uh, with the with the cola.
Cola. Mhm.
One cola. And for you?
Y, for me też, cola zero.
Cola zero. And I will make one garlic bread so you can eat the bread and with the butter chicken, okay?
Dobra, okej.
Okay. And if you need rice, you can order later.
Będzie chlebek?
Perfect. Thank you.
No problem, thank you. Chleb będzie? Bread?
Będzie czosnkowy.
O, panie. Powiedziałem, że nie będę jak pizda i zaryzykuję i wezmę jego propozycję. Niby, że rozumiałem, co tam jest.
A to, ale wiesz, że to jest dobre? Curry jest bardzo dobre. Jadłeś raz.
A tam też będzie curry?
Tak, tylko nie ostre.
Indiańskie jedzenie wziąłem jakieś. Ja pierdolę.
नहीं नहीं crunchy
O sos zapytaj Michała.
Excuse me, I have question. Can I uh, please sauce uh, like uh, like dyna
Co to? Salmon in and out roll sauce.
like dynamite roll sauce?
Uh, the teriyaki sauce.
Teriyaki, o.
It's already inside. You want on the top?
Dobra. Ło, ale bydle. Thank you. Wykąpałem się! Po trupach do celu, nie?
Z kukurydzą polecam pieczarkami papryka i serem i sosikiem czosnkowym.
Tak? Przyznajesz rację?
Nie, nic nie przyznaję, Daniel.
Mhm, powiedziałaś.
Nowa wpłata sześć złotych od V.
I nie daj, daj, o, ja pierdolę.
Najebana to do spania i szaty bezbrwiowe ratarze.
Tylko po jedno ze mną jesteś, na to wychodzi, nie?
Co, po co je...
Zobaczymy po jutrzejszej rozmowie.
Co ty do mnie pierdolisz?
Wiesz co, ty, kurwa mać, wiedziałem, że się skończyło.
Co ty do mnie pierdolisz?
Wiedziałem!
Co ty do mnie pieprzysz? Co ci się dzieje?
Zobaczymy jutro.
Opiłeś się i znowu trzeba...
Zobaczymy po live'ie. Nie, nie, nie.
Napiłeś się i znowu trzeba do mnie robić
Powiesz, mm, i Daniel.
Nowa wpłata sześć
Dobrze,
yy, jaja.
złotych od Karolka.
udawaj tak, normalnie mów, żeby...
Nati weź.
A tobie tak zależy, dlaczego sama dzisiaj nie dzwoniłaś nigdzie? Dopytywać?
Co ty, co ty do mnie gadasz?
Tak opytam cię.
Co ty do mnie teraz gadasz?
A ty do mnie co gadasz?
Ja nie będę teraz rozmawiała o tym.
A kiedy, kurwa?
Ja nie będę o, o tym rozmawiała.
Ale tutaj siedziałaś i się spróbowałaś do mnie, że znowu już ta sama atmosfera jest.
Tak jak ty robisz tą swoją...
Bo coś, kurwa, po jedno. Dlaczego nie zadzwoniłaś sama w swojej sprawie?
Co? Co tobie się dzieje? Co ci się dzieje?
Dlaczego nie zadzwoniłaś?
Co ci się kurwa dzieje?
Gówno się dzieje. Gówno się dzieje.
Ja pierdzielę, ja nie mogę, kurwa, nie wytrzymać tego.
To mnie nie obwiniaj za nic.
Nic cię nie obwiniam, nic ci nie powiedziałam, człowieku.
No.
Siadam koło ciebie.
A wczoraj? Hmm. Ja też piję osobno, biorę pokój inny.
Przestań odpierdalać lipę.
No Natalia, kurwa, nie wiem się tak traktować też.
Skończ. Skończ odpierdalać lipę.
Nie wiem się tak traktować.
Skończ. Skończ odpierdalać. Siedzi, kurwa. Tą miną przed kamerą.
No widzę, bo ja nie włączę live'a.
Na, naklej się jeszcze, naklej się.
Nie, jak zaczniesz, to włączę streama dopiero.
Naklej się jeszcze.
No.
Pij więcej.
Po live znowu będzie, kurwa. Wyżygiwanie. Idę sobie na dół, ty sobie zaśnij. Później sobie tam ten. Spoglam. No tak, tak.
Co ty wymyślasz znowu, jak zwykle. Ja chcę się pogodzić.
Natalia, jak po streamie, jak po streamie się o mnie, do mnie odpalisz, o pewien temat, albo jutro jeśli ja do mnie jakieś pretensje, to ja zrywam.
Ja chcę się po... Ja w ogóle nie mam do ciebie pretensji żadnych.
I to mówię oficjalnie, nie?
Okej, dobra, luzik, luzik.
I chuj. Ja tak pewnie będę najgorszy, ale jeśli nie będę, kurwa, wiesz, wróżką, nie? No dobra, oczywiście.
Spoko, Daniel, spoko.
Przyrzekam, kurwa, na swoje życie.
Ja, ja się chcę pogodzić normalnie, a ty znowu zmieniasz, a ty znowu zmieniasz, kurwa, teraz całą...
Amen. No, pogodzić, kurwa. Zobacz, jak się zachowywać. To się zachowuj normalnie wobec mnie. Dam się świat się nie kończy. No.
Co ci się, kurwa, nie pij, jak nie umiesz, bo ja już tego nie wytrzymam.
No ja widzę, że wypowiedzi ten gest, ten...
Co ty robisz, co ty robisz?
No dobrze, dobra, ja sobie idę na dół.
Człowieku, ja się chcę z tobą pogodzić, że zago...
Ale po co drążysz temat? Powiedziałem jedno, oby tak nie było. I tyle. To po co teraz tak?
A co robisz teraz?
No nic, teraz idę, idę się napić, idę się przemyć kark, żeby wytrzeźwieć.
No ja... I, i, i robisz jakieś szantaże psychologiczne, kurwa, psychiczne.
Idę sobie przemyć kark, idę się przewietrzyć, żeby nie było nic najebane. Szantaż, tak?
Co ja...
Powiem jaki temat?
Normalnie siadłam.
To mówimy o tym?
Spierdzielaj ode mnie, człowieku.
Wczoraj spaliśmy osobno. Był jeden temat.
Spierdalaj ode mnie, człowieku.
I to nie jest szantaż.
Odpieprz się! Odpieprz się! Idź się umyj do tego kibla!
Bo potem przepraszałaś mnie, kurwa.
Idź się umyj do tego kibla pierdolonego i się odpieprz!
No.
Ogarnij się! Może być normalnie?
Nowa wpłata sześć
Spokój?
To jaki szantaż
złotych od Daniel ty przemocą.
To kurwa przestań!
pierdolisz? Kto go wczoraj, kurwa, szantażował?
Dana, ty nie przejmuj się tym, że Mecha teraz własną ma teraz własny
Kto go wczoraj szantażował?
Przestań! Co ty
biznes,
Dobra, nie.
robisz? Co ty robisz?
zaczyna jej odbierać palma,
Natalia.
Zatrzymaj się!
że każdy tak ma jak
Dobra, a uspokój się, kurwa!
Zatrzymaj się, kurwa! Nie wytrzymam! Nie, już, już
daj sobie.
Jedno pytanie tylko.
mnie ciśnienie, kurwa!
Jedno pytanie.
Jedno pytanie siedzi na live z tą miną.
Czy spaliśmy wczoraj osobno?
Ty na, najebana, ty... Chlej więcej, kurwa! Chlej więcej!
Ja pierdolę.
Chlej więcej!
Ja pierdolę.
Żebyś robił, chlej więcej, kurwa! Nalać ci jeszcze wódki do mordy?
Katuska. A spierdalaj ode mnie, ty.
Nalać ci wódki do mordy?
Dobra, ja pierdolę. Krzycz, uciszaj mnie.
Ja już, kurwa, nie mam siły.
No.
Nie mam siły!
Tak.
Jeszcze się nachlej więcej! Nachlej się więcej!
No.
I rób! Co się, kurwa, napijesz, odpierdalasz?
Ja jestem trzeźwy, ja jestem trzeźwy. To, że mi się w głowie kręci, jestem trochę zmęczony?
To nachlej się! To się nachlej! To się nachlej!
Nie, dla mnie alkohol tak nie działa, że zapominam albo gadam głupoty. Powiesz tylko jedno pytanie, czy spaliśmy wczoraj osobno, naprawdę?
Przestań!
No.
Skończ już. Ja chciałam załagodzić
Nie dam się, kurwa.
Nowa wpłata
sytuację.
Słuchaj, mam cześć mordę drzeć?
sześć złotych od wariata.
Głośno mam gadać?
Nie.
Nati
Ja
Ale
kochana, to
siadam...
ja, kurwa, że wszystko nagle przeciwko mnie teraz jest?
Ja siadam do ciebie. Ja siadam do ciebie.
To powiedz chociaż... Nie, tak naprawdę nie będzie. Nie pozwolę sobie tak najeżdżać.
Ja siadam do ciebie.
Nie pozwolę sobie tak najeżdżać.
Ja siadam do ciebie, a ty wstajesz i nagle zaczynasz takie pierdolenie o Chopinie, nie wiem.
Bo ty, kurwa, po tej jebanej łazience znowu...
Jak chcesz zrywać, to zrywaj.
O, proszę.
Bo ja już, Daniel, naprawdę nie wiem.
No.
Ja siadam do ciebie i chcę się pogodzić, a ty wstajesz i zaczynasz jakieś znowu dalej.
To ratuj to, co się zepsuło i zrywamy jak chcesz.
Po co?
Nowa wpłata sześć złotych od Daniel ty przemocowcu.
Drogi otwarte. No bo tak będzie lepiej, bo ja jestem przeszkodą.
Ona się przez ciebie zabije.
Jaką przeszkodą jesteś?
Ty jesteś chorym
Jaką?
I znowu powiedz, spaliśmy wczoraj osobno czy nie?
przemocowcem. Zgłosiłam już wszystkie szoty i
No spaliśmy, no i co się stało?
No i tyle mam do powiedzenia.
wniosłam na policję.
Nie, bo...
Mam nadzieję, że dostaniesz zakaz zbliżania się do niej.
Dobrze.
Uspokój się.
Ludzie, wy też zgłoście to.
Ale ja jestem spokojny, Natalia. Tylko ty nie musisz, jak... Ja nic nie powiem więcej, bo i tak to jest między nami wszystko. Ta sprawa, ta rozmowa, wszystko, ale nie musisz od razu reagować i mnie uciszać, żeby ze mnie najgorszego.
Dobra.
Alkoholika jakiegoś, nie wiem.
Dobra.
Nowa wpłata
Żebym cicho był, ty.
Ja też jestem nerwowa.
Wystarczy,
sześć złotych od
Ja
im bardziej
Basia.
też.
będziesz tak gadał, to mnie się bardziej wkurwia.
Synek, robisz dokładnie to, co ja Jacek.
Patrz, co się dzieje już.
Świetnie. Dobrze cię wychowałam, to toksyku jeden.
No i co, że osobno, bo nie wiecie, co powiedziałaś mi, kurwa,
Ale rób to za kamerą, bo
Znowu, kurde, widzisz,
serce mi rozjebała, kurwa, i głowę.
pójdziesz i się dzieci, zaszantaż emocjonalny tak jak ja
widzisz, znowu na streamie trzeba robić,
No ale
teraz.
kurwa.
Natalia, kurwa, jak...
Co Natalia?
Nowa wpłata sześć złotych od Knura.
Ja nie będę, kurwa, udawał, że jest dobrze też.
Co
Ja
Uszata
Natalia?
nie będę udawał, że jest
Co
mówiąca dupa, że ty
dobrze.
Natalia?
milczysz, knurze jebany czajnik, topy
Zawsze na streamie,
Dojebała coś, było dobrze wszystko,
chuj Knura trzy złote.
zawsze na streamie robisz kłótnie, zawsze, zawsze przy ludziach robisz kłótnie.
dojebała mi coś i poszedłem spać osobno. No niech wiedzą, kurwa.
Zawsze przy ludziach, kurwa, ja już mam tego dosyć.
No są, żyjemy na kamerach też.
Ja już mam tego kurde dosyć, nie
No.
Nowa wpłata sześć złotych od Jola.
mogę tego już... Zawsze siadasz
Spróbować się o coś
Szkoda ci życia,
specjalnie, specjalnie to
związane.
kłótnie ciągle z Natalką, daj jej
robisz, specjalnie ty to robisz,
Nie, specjalnie, bo wychodzę na
i się pogódźcie już.
specjalnie.
najgorszego, kurwa, co stream wychodzę.
Nie róbcie dram, przecież ona
Bo
To po co to
cię kocha, więc
cię, kurwa, bronią.
robisz? To po co to robisz?
wybacz jej.
To po co to robisz?
Kurwa, marzenia swoje spełniam, kurwa, na Magicalu.
Siedzisz, kurde, przed tą kamerą, z tą miną.
Dobra, daj mi spokój. Ja idę na dół. Idę sobie na dół. Też rób sobie ze streamem co chcesz.
Nie, nie robię żadnego streama.
Ja wracam sobie za godzinkę.
Ja nie robię żadnego streama.
Idę sobie tam się odmurzyć.
Uspok...
Idę sobie na dół, na pierwsze piętro.
Ja idę z tobą.
Nie, nie chcę sobą, bo nie chcę.
Bo co? Bo ja chcę się pogodzić?
Ja nie chcę sobą, nie, nie, nie.
Bo co?
Nie pozwól, że nie.
Bo co? Bo nie możesz się pogodzić?
Wczoraj też się chciałem.
Bo nie możesz się pogodzić?
Też mnie wołałaś w nocy, nie wróciłem do ciebie łóżka. Ty do mnie wróciłaś nad ranem.
No właśnie. Bo ja umiem pierwsza. Bo ja umiem pierwsza się ten...
Nie, to mogłeś pić, kurwa.
Y...
To się nie gada takich rzeczy, kurwa.
Jakich rzeczy się nie gada, no? Jakich?
Mam powiedzieć? A za szantaż będzie emocjonalny. Niech ludzie, bo teraz są sto procent za tobą, a nie wiedzą, kurwa, o co chodzi.
Nie są za mną, są za tobą.
I kurwa jestem najgorszy, bo kurwa od patologii, bo matka, kurwa, bo to, bo sram to.
Ja pierdolę, co ma matka do naszych kłótni?
No ma ciągle wszystko, cała przeszłość. I ciągle jestem najgorszy, kurwa.
Us- Zostań, proszę cię.
Nie, idę sobie na dół.
Przestań, kurwa! Zostań.
Wrócę za godzinę, śpij sobie.
Nie. Ja nie będę spała, co ty myślisz, że, że zrobisz, kurwa, mnie pobudzisz i ja pójdę sobie spać tak po prostu? Ja nie mam, ja nie jestem tobą.
A jak się pobudzę?
Ja nie jestem tobą.
Rano jedziemy stąd, jak się pobudzę?
Ja nie jestem, kurwa, mać tobą, że, że nie mam emocji.
To wcześniej jutro.
Że ty sobie możesz wyjść tak bez emocji i zapomnieć o wszystkim.
Ja, ja mam uczucia, ty emocje masz.
Widać mnie, kurwa, nie kochasz, skoro możesz sobie wyjść.
Ja mam uczucia, ty masz emocje, ty.
Skoro możesz sobie wyjść i
Nowa wpłata sześć
No.
zapomnieć o wszystkim, co teraz było.
złotych od Nati. Natalia typowy schemat. Prowokuje cię, a potem robi z ciebie wariatkę.
Nie, prowokuję.
To jest manipulacja emocjonalna i psychologiczna.
Nikt złego na ciebie nie pisze. Widzisz?
No kurwa, zaraz powiem, że się wybronić, nie?
To nie jest normalne.
Powiem, co było wczoraj.
Najpierw cię jebie z góry do dołu, a
Tak mnie to wkurwia.
Nic nie było, nikt cię nie obraża
potem każe kierować.
To nie będą
teraz.
Nowa wpłata sześć złotych od Obserwator.
tak jechać mnie, kurwa, no, za siebie. No.
Zerwij z nią, miałeś mamę alkoholiczkę, zostaw to coś, która podnosi ręce na ciebie.
No, zostaw to coś.
No, ale mi się się zostawi. Zweryfikuję najbliższy czas. Zobaczymy. Ciebie też na początku ze wszystkiego, kurwa,
Wpłata dwieście złotych od Anita.
No.
Daniel, widzowie chcą znać prawdę o Natalii, nie zapominaj o nas, narzecz jej.
co odkryłem, to wziąłem to na siebie. Był cios, Sandra, wszyscy chcieli się pozbyć, wziąłem to na siebie.
Opowiadaj nam prawdę, my zawsze cię wspieramy.
Dzwonili do twojego byłego, wszystko powiedziałem, że...
No.
No, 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 jest ty, kurwa, no, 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 ty, kurwa, dobra, spierdalaj ode mnie, kurwa, no, no.
No, pamiętam przecież. No mówię ci, no.
Z łaską jeszcze byś dogadała.
Co ci lubię? Powiedziałam no.
No, no, pizie to masz wszystko.
Bo po co to dalej, po co gadasz o tym wszystkim cały czas?
A weź mi daj spokój, bo tak, no, no, no.
Normalnie mówiłam no, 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 no.
Mm.
Jak miałam to mówić? Z uśmiechem na twarzy?
Puść mnie.
No wszyscy są sto procent.
Tylko jak coś jest załatwiane, a tu nie wchodzi, potem mnie tak ciśniesz, to se sama też to ogarniaj.
Daniel, przestań, Jezus Maria, przestań już, proszę, już kurwa, przestań, już ci błagam.
Nie, Natalia, kurwa. No, dobrze.
Przestań już gadać, już skończ, naprawdę zajmij się, nie wiem, czymś, czymś swoim, pograj sobie w grę.
Ja się zajmuję.
Pograj sobie w grę.
Mhm. Jak dziecko, tak, że smoczek mi daj do buzi. To są kurwa poważne rzeczy. Daj mi kartę.
Jaką kartę?
Ludzie w biedzie kurwa żyli i się kochali.
Co ty kurwa masz do mnie problem?
Gówno!
Jak się napijesz?
Mam powiedzieć?
Zawsze masz do mnie kurwa problem.
No. No, daj mi kartę.
Zawsze! Skończ już z tym! Skończ już kurwa z tym!
I sobie sama gadaj tutaj, wiesz z kim, nie?
Nie będę z nikim gadała! Nie będę z nikim gadała!
No ja też nie. Pierdolę to.
Idziesz sobie, idziesz, bo co? Ja pierdolę, chory psychicznie kurwa człowiek. Najebany kurwa chory psychol. Stary.